Właśnie wstałem, jest około 7 godziny. Idę na jakąś kawkę. Budzik. Idę na jakąś kawkę i ruszam na spotkanie z Andrzejem Burzyńskim. Dzisiaj spędzę z nim prawie cały dzień i do tego jeszcze później mam spotkanie z dwoma klientami. Długi dzień, naprawdę długi dzień. Zapraszam na kolejnego vloga. Dzień dobry. Witajcie, nazywam się Marcin Kubicki. Korki, jakieś dziwne korki są na trasie, ale zmieniłem troszkę trasę sam, bez pomocy mapy, bez pomocy jakby, nieważne, zmieniłem trasę i będę na czas, ale się okazało, że Andrzej nie będzie na czas. Więc umyjemy auto, bo jest troszkę brudne. Umyjemy.